Majątek Marka Jakubiaka. Co posiada kandydat na prezydenta? Oszczędności 174 tysiące złotych i 40 tysięcy USD. Nieruchomości, mieszkania 120 metrów kwadratowych 700 tysięcy złotych. 157 metrów kwadratowych to 3,4 miliona złotych. Numer 123 metry kwadratowe to 3,5 miliona złotych. Trzy miejsca garażowe 270 tysięcy złotych. Działka 3200 metrów kwadratowych 400 tysięcy złotych. Działalność gospodarcza 100% udziałów w browarach regionalnych Jakubiak 60 milionów złotych. Udziały w innych spółkach handlowych 115 tysięcy złotych. Członek zarządu dwóch browarów Lwówek i Ciechan. Łączny dochód z tego tytułu wynosi 285 tysięcy złotych. Inne dochody to prawa autorskie 3000 złotych, dieta parlamentarna 6200 złotych, uposażenie poselskie 25 tysięcy złotych, mienie ruchome samochody GAZ 69 z 1972 50 tysięcy złotych, Mercedes W107 z 1984 70 tysięcy złotych, 7 różnych dzieł sztuki warte łącznie 245 tysięcy złotych, 3 zegarki warte 70 tysięcy złotych. Daj znać w komentarzach, co o tym myślisz.